Witajcie kochani, opowiem wam teraz historię mrożącą mocznik w pęcherzach. Oto nad radosną krainą wiecznie szczęśliwych ludzi pojawiają się na naszych oczach czarne chmury, jak to zwykle kiedy w Gothicu jest godzina 17. Otóż żył tu sobie cieszący się szczęściem materialnym jak i rodzinnym Anatol pozbawiony bogatego owłosienia na głowie. I żyłby sobie tak szczęśliwie i w spokoju, gdyby nie przyszedł czas zemsty kudłatych niedobrych ludzi. A zalążkiem tego zła okazał się być Watras, który sam może nie miał okazałej czupryny, ale za to broda mu rosła na bogato. I wtedy wziąłem ten sekator i ciach ciach. Ach, to miasto jest tak pełne szczęścia i miłości, radość na twarzach mieszkańców emanująca dobre aura przedmieść, aż chce mi się kwilić jak małe dziecko i skowytać do księżyca. Oni zapierająca dech w piersiach zarówno dosłownie jak i w przenośni. Wspaniały materiał dla poetów. Pójdę podelektować się zapachem dzikich nasturcji w swoim dostojnym ogrodzie. Poszedł, wspaniale. Teraz możemy dalej spiskować przeciwko temu Anatolowi głupiemu downowi łysemu, co życzę mu jak najgorzej hech i śmierci w męczarniach. Precz z nim, precz z nim. Hehe Henryk, mój wierny sługo, zanieś to leżące na lewo zatrute mięso Anatolowi, tylko nie pomyl z tym leżącym na prawo identycznym kawałkiem mięsa, który mam zamiar zjeść dziś na kolację. Plan Watrasa zakończył się niepowodzeniem z powodu wrodzonej trisomii 21 chromosomu X Henryka, to też nasz poczciwiec postanowił uciec się do bardziej złowrogiej metody, tak złowrogiej, że tylko umysł złowrogiego geniusza zła mógł uciec się do jej złowrogości. Zastawił na Anatola pułapkę. Dobra Gamoniu, teraz słuchaj mnie uważnie, bo nie będę powtarzał. Przyprowadzę tu Anatola, a ty pacnij go wtedy w łeb lagą i uciekamy. Rozumiesz? Przepraszam pana, panie i PROXR znaczy ej Kamile, nie jestem Kamilem, jestem Watras, a to przepraszam, bo zgadywałem, a wygląda pan jak Kamil. Jaki Kamil, co e? Dobra, zamknij ryj i powiedz, czego chciałeś. Mógłby pan powtórzyć, co mam zrobić, bo mnie tam kolega zagłuszył i przyznam się szczerze, że nie dosłyszałem trochę pana słów, bo jestem już głuchy na lewe ucho i na prawe tety też trochę nie dosłyszę. Co ty swawolisz, ja nie mogę, po prostu pacnij w łeb tego łysego prostaka, jak go tu przyprowadzę i uciekaj. Aha, a no dobra, haha, przepraszam, że się zaśmiałem, po prostu rozbawiło mnie, że powiedziałeś na niego tak jak ty go nazwałeś, bo już mi uciekło, po prostu się zatarło w pamięci i nie poradzę nic. Wal łysego pałą w łeb i uciekaj, to wszystko. Wal łysego pałą w łeb, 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 wal łysego pałą w łeb.
W sumie, może nie będę go przyprowadzał, po prostu powiem mu, którą drogą ma iść, sam trafi. Cześć Anatol, przyszykowaliśmy dla ciebie bezokazyjną niespodziankę. Ochrete, ups, wygadałem się, no cóż, idź tą drogą co idziesz nią codziennie o tej porze, no to ten cieszę się, że cię spotkałem. Ach, ależ z ciebie poczciwiec Watrasie, tak dbasz o nas i w ogóle. Chciałbym mieć taką troskliwą żonę jak ty, co to ja już pobiegnę sam, rozumiesz, sprawdzić, czy Manchester pokonał naszych siatkarzy. A. Wal łysego pałą w łeb, wal łysego pałą w łeb, wal łysego pałą w łeb, wal pałę w łysy łeb, wal łysą pałą w łeb. Co to, co ja miałem zrobić? A, wal łysego pałą, jestem głodny. I od tamtej pory nie umyłem więcej uszu. Hej, watrasi i ku. O w dupę, co on tu robi? Witaj Watrasie, mój umiłowany ty. Co tam Anatol? Nic ci się nie stało w naszej pułap, to znaczy tam gdzie ja byłeś nie, podziwiałem piękne widoki, wypocząłem duchowo jak i fizycznie, czuję się jeszcze lepiej niż wcześniej. I tak w ogóle nic, a racja, trochę ucierpiałem. O, to wspaniale, to znaczy to straszne. Co ci się stało? Złamałem sobie paznokieć, kiedy schyliłem się, by podnieść 100 sztuk złota leżących na samym środku drogi, których o dziwo nikt przede mną nie zauważył. Byłem z tym nawet u lekarza, dał mi naklejkę. Niech to szlag jasny trafi pieruny siarczyste. Och, aż tak się przejąłeś, jesteś moim najlepszym przyjacielem. Pozwól, że cię obejmę. Co? A, nie, znaczy może i innym razem muszę lecieć, zostawiłem włączoną znaczy zostawiłem na gazie a i o u i muszę sprawdzić, jaka jutro pogoda będzie, bo chcę iść na basen sayonara. Skoro i ta pułapka zawiodła mimo swej złowrogości, Watras postanowił nie szczędzić w środkach do pozbycia się Anatola, którego po tym wszystkim znienawidził jeszcze bardziej niż zanim go znienawidził, tak jak go nienawidził w chwili, o której mówię. Anatol chyba nie obrazi się, jeśli ukradnę mu pod osłoną nocy jakąś jego rodzinną pamiątkę, a potem zabiję Henryka i zostawię ją na miejscu zbrodni. On jest taki łysy, taki ohydny, taki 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 tak taj tak tajsk tak tastiast, ale bym opierdzielił bułkę, taką z chlebem. Dobrze, że upewniłem się, że Anatola tu nie będzie. Ciekawe, dlaczego Watras poprosił mnie, żebym tu dzisiaj stał przodem do muru przez całą noc. Dobra, nikt mnie nie widzi, odczepię sobie tę sztuczną brodę, bo mi się od niej poci broda.
I oto jest jakaś badziewna pamiątka rodzinna Anatola. No to ją sobie wezmę, bo to jak zawsze w porę dostrzegła twój niecny postępek Straż Obywatelska miasta Khorinis. Posiedzisz sobie za to w pierdlu. Co, ale wy nigdy nie jesteście na czas. Skąd mogliście wiedzieć, że razem z Henrykiem chcemy zabić Anatola? O jasny gwint, wygadałem się. Za długo już jesteś kawalerem. Czas cię zapoznać z pewną panią. Nazywa się Cela. Zaraz, dlaczego nie ma pan brody, co pan jest, a pan jest łysy, było to obrzydliwe. Co, a o kurde, zapomniałem, nie patrz na mnie, nie pa a drogi Anatolu, obyś zmarł młodo. Wciąż nie wierzę, że próbował mnie zabić. Jeszcze niedawno tak się mną przejmował. Trudno, idę pociekać trochę na golasa po polanach w zgodzie z naturą. Co pan ma na swoją obronę? Zamknij mordę, wysoki sądzie. Oto jedyna moja mowa obronna. Winny i to mnie gówno obchodzi. Watras trafił za kratki i siedziałby tam pewnie do usranej śmierci, gdyby nie to, że jednemu z biegłych sądowych pod wpływem przebłysku geniuszu przypomniało się, że Henryk był wspólnikiem Watrasa i również powinien pognić trochę w pierdlu. Dobra, a teraz gadaj, gdzie Henryk łysapało? Kazałem mu stać na drodze tam, gdzie się idzie do miasta koło takiej skały. Ho ho ho, nie ze mną te numery. Pójdę tam i się okaże, że go nie będzie, co? Wstawaj i zaprowadź tam Patryka. Zobaczymy, czy było w tym choć trochę prawdy. Okej, przestań zamydlać mi oczy. Zaraz zawołam Lorda Andrzej i pobawimy się w dobrego i złego gliniarza. Chrap chrap, chrap chrap, o kurde, Kamil idzie i jak zobaczy, że śpię, to mnie zabije. Co on mi kazał? Kurde, coś mi kazał, że żelagą i o mam ją i że nią mam walnąć. Mam walnąć coś na łytki? A już pamiętam łysą pałę. Owiem, walnę Kamila. Siema Henryk, dawnośmy się nie widzieli. Z przyjemnością melduję wykonanie zadania Kamil.